Witaj kochana na moim kanale. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, bądź witaj ponownie. Dzisiaj mam ochotę zrobić z Wami e, krótki, taki bardzo krótki masaż e, klatki piersiowej, ramion, dekoltu, bo mimo wszystko to jest też bardzo, bardzo ważna część całej praktyki i zawsze to powtarzam, że twarz jest tylko częścią, a całe ciało jest całością, więc warto dbać o e, całe ciało właśnie część po części, ażeby w całej swojej okazałości być w jak najlepszym stanie. Potrzebujesz czyste ręce i potrzebujesz e, odkryte ramiona, klatkę piersiową. Możesz śmiało, e, co możesz śmiało? Śmiało rozluźnić swoje ramionczka, jeżeli chcesz. I myślę, że tutaj nie mamy się nad czym zastanawiać, tylko kilka kropelek olejku nakładamy na ręce i rozgrzewamy ręce z olejkiem. Mhm. Aplikujemy na ramiona. Ja sobie ściągnę tak ramionczka, będzie o wiele wygodniej. Aplikujemy na ramiona, na klatkę piersiową. I oczywiście tutaj w każdym momencie możesz dołożyć sobie nieco więcej olejku, jeżeli czujesz. Ręka powinna się ślizgać na skórze. Nie powinno być szarpania, zaciągania, aby właśnie nie powodować nowych zmarszczek, bądź nie pogłębiać już tych, które są, ale aby je rozmasować i oczywiście wygładzić. Również i szyja. Hmm, pięknie. Na moment rozgrzej jeszcze raz swoje ręce i przyłóż je do serca. Weź kilka głębokich oddechów, upewnij się, że jest Ci wygodnie, że siedzisz wygodnie, że Twój kręgosłup jest wydłużony, a ramiona rozluźnione. Weź kilka głębokich oddechów, które uspokajają Twoje ciało, Twój umysł, wyciszają Cię od środka. Poczuj bicie swojego serca, poczuj jego ciepło. Na ten moment możesz już zapomnieć o wszelkich obowiązkach, czynnościach, które jeszcze należy dzisiaj zrobić. Teraz te dziesięć minut należy tylko i wyłącznie do Ciebie.
Otwórz oczy i całą powierzchnią ręki zacznij wygładzać klatkę piersiową od środka na zewnątrz. Siła nacisku może być śmiało taka średnia, nawet do takiej ciężkiej. Poczuj to po prostu. Jeżeli czujesz, że dzisiaj chcesz mieć delikatny dotyk, posłuchaj się swojego ciała i po prostu delikatnie wygładzaj klatkę piersiową. Jeżeli czujesz, że chcesz dzisiaj takiego mocniejszego dotyku, śmiało możesz przycisnąć swoją dłoń do klatki piersiowej. Najważniejsze, tak jak wspomniałam, dłoń ma się ślizgać. Znajdujemy się pod linią obojczyków. Pracujemy otwierająco na klatkę piersiową. Hmm. Teraz masujemy środek, zginamy palce. Oddychaj głęboko. Hmm. I pracujemy na zewnątrz. Praca na klatce piersiowej oczyszcza również naszą twarz, redukujemy obrzęki w ten sposób. Wygładzamy zmarszczki oczywiście tutaj na klatce piersiowej, na dekolcie. Bardzo ważne to są również punkty energetyczne, które wpływają na nasze zdrowie, na naszą witalność, na naszą odporność, jak i również na zdrowe piersi. Hmm. I jedną ręką wymasuj jedną stronę. Prawą ręką ja masuję lewą, lewe ramię. Masuję również swoją łopatkę. Okrężny ruch. Cały czas oddychamy. I zmieniamy ręce i zmieniamy stronę. Bardzo często nosimy zbyt dużo napięć na ramionach, a napięcia i stres zgromadzone na ramionach wpływają bardzo niekorzystnie na wygląd twarzy. Teraz z jednej strony, tutaj mi się włos tak zaczepił, z jednej strony ściągamy tutaj bardzo blisko szyi do początku. Delikatny masaż. Oddychaj głęboko. Jakiekolwiek napięcia zgromadzone na ramionach pokazują się w pierwszej kolejności na twarzy. Mięśnie się napinają, co powoduje pogłębianie zmarszczek. Druga strona. Pięknie czerwona skóra, świeżo odżywiona, świeżo dotleniona.
Pięknie. Raz dwa palce i w te dwa palce wkładamy obojczyk i pracujemy od środka na zewnątrz. Po tej praktyce napijcie się czegoś ciepłego, szklankę ciepłej wody bądź szklankę ziołowej herbaty. Pięknie. I teraz ponownie zginamy palce, takie kocie pazurki robimy i okrężnym ruchem masujemy całą klatkę piersiową. Hmm, co za przyjemny dotyk. Polecam zrobić taki masaż o poranku, jeżeli macie czas, przed snem też jest bardzo fajnie wymasować sobie tą okolicę, co ociepli nasze serce. Pamiętaj, aby trzymać ramiona rozluźnione, również i środek. Hmm, opłukujemy teraz. Najpierw zaczynając, zaczynając od środka. Hmm. Powtarzaj w myślach, kocham Cię. Kocham Cię, kieruj te słowa do siebie, do swojego ciała. Uśmiechnij się w kierunku swojego ciała. Pracuj na całej powierzchni klatki piersiowej. Pracuj również na łopatkach z tyłu, na ramionach, na karku, opukującym delikatnym ruchem. I szyja. Pięknie, bardzo delikatnie, bardzo delikatny. Jest taki piórkowy dotyk. Pięknie. Przyłóż swoje ręce do siebie. Dłonie tulą się o siebie, ułożone na środku klatki piersiowej. Podziękuj sobie. Hmm, dziesięć minut, nawet niecałe, a jak świetnie wpływa na samopoczucie. Podziękuj sobie przede wszystkim. Do zobaczenia już wkrótce. Namaste.